Serdecznie dziękujemy. A teraz już Norbert rozpoczyna wycieczkę po historii Robotniczego Klubu Sportowego Garbarnia.
Drodzy Państwo, dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku ukazała się w tygodniku sportowym taka oto historyczna notatka, która anonsowała powstanie nowego klubu sportowego, Robotniczego Klubu Sportowego, jeszcze wtedy Lauda. E, Pięciu panów, pracowników Państwowych Zakładów Garbarskich, pan Feliks Szczepanik, Karol Jachimczak, Jerzy Ul, Stanisław Trzecki i Władysław Heinrich postanowili, że taki klub na Ludwinowie się narodzi. Co jest ciekawe, drodzy Państwo, otóż w tym, w tej oto pierwszej notatce, która w ogóle, e, ukazała się w historii naszego klubu, widnieje adres Zielona siedem, na który należy się zgłaszać, jeżeli się chce zostać członkiem klubu. Otóż, e, Zielona siedem, drodzy Państwo, w ogóle nie istniała na Ludwinowie ani w Podgórzu. Cała tajemnica polega na tym, że dzisiaj ulica Zielona to ulica Sarego, z zupełnie innej strony Krakowa. Dlaczego tak było? Ano dlatego, że pan Feliks Szczepanik z ramienia, kierownik drużyny pierwszy, z ramienia Państwowych Zakładów Garbarskich pracował właśnie na ulicy Sarego, gdzie mieściła się drukarnia przemysłowa. On był odpowiedzialny za różnego rodzaju druki, które garbarnia bardzo potrzebowała oczywiście do funkcjonowania. W związku z tym, że tam przebywał cały dzień, dlatego tam można było się zgłaszać do klubu. Ale nie martwmy się, dlatego że już następna notatka wskazuje na ulicę Turecką trzydzieści osiem, a już całkowicie w Ludwinowie.